Alicja!
What do you want?
Nie.
Ta-da!
Nie.
Czy moje są czerwone? A co to oznacza? A to są tylko... A nie, to są te. To są pionki. O, cyk.
Mm-hmm.
Widzicie? Cyk.
That's exactly what I'm doing right now, Mama. Did you not notice?
I cyk. O, widzisz, już mam. <clears throat> A to ja potrzebuję tam se postawić. O, cyk. I cyk, i cyk. I mam trzy.
A ja sobie tak.
Żyrafa. No, nie, mi się wydaje, że samymi tymi jakbyśmy leciały, to było okej, tymi kuleczkami, bo to...
Ja to ja.
Dobra, teraz mama.
Mama.
Mama dzisiaj będzie miała szczęście? Dupa. Dupa. O, o. Dość. O, jest sześć. Dobra, mamcia wypuszcza z tego. Jest raz. I dwa. I dwa. Moje pionki jakieś pijane.
Pięć.
Czego łazisz po żyrafie?
Nie.
Idziemy na goko. O, patrz, ta, ta stara babka ma go-karta. Go-kart S pięć. Go-kart wyścigowy. Połowa Ten, chyba się wolno kupić im jedzenie.
Natalia, wpad- wbiegnij w kaczki.
Leci jeden.
Did you hear the sound they made?
No i co?
There's a black duck! There's a black duck!
<laughs> Gdzie masz?
With white! Oh my god! It's adorable!
Oh my god, oh my god.
Oh my god! It's adorable! Oh my god! Wow! O, druga piłka. Tak.
Co z tymi piłkami się tu dzieje?
Go swim and get that ball.
A kosmici przyprowadzi, przynieśli.
There's a doggy there. Climb up there if you want to go see the dog. Look, it's dog.
Dogo, dogo.
Oh, there's another ball. Natalia, there's two balls there. Look, some green and a white. <gasps> Mama, look. Look, beautiful flower tree.
<laughs> Ty wariatko.
No jak jaszka.
No, nie wiem.
It's, it's a beautiful flower tree.
No.
<gasps>
Może, żeby ci kostek nie pogryzł.
What?
What?
Mama, did you know that um, electronic pieces can be made into pure gold?
Co?
<coughs> I watched that on Newsround at school. Ever noticed that in a restaurant, so many people are using the same cutlery as you in a restaurant? Ever noticed that?
Mhm.
<coughs>
Nie ma ryby w pokraku.
No dawaj.
I cannot do this, Mommy.
No dawaj.
I cannot do this.
Oj, nie przesadzaj. Cyk, cyk. No widzisz.
I told you, Mama. Look at that.
No ja mam strach.
Oh my God. This is not comfortable at all.
No połóż się.
Co tam jest na górze?
Szubienica.
O tak, gdzie te banki. Jumping, nie. Nie, to nie bungee jumping.
Can I get an iPad on my birthday? Then no parenting controls. Definitely not me.
Patrzcie, słonie, słonie tu pływają. Patrzcie z tej strony.
Chcesz zeskanować?
It's happening.
Masz kasę?
No, of course I don't. Can I do it?
No.
Oh. Please.
Ha! Kto ma klucze?
Ten nie ma wody, a ten, kto nie ma wody, nie ma korony.
No to wracasz sama. A ja sobie jadę autem.
Not before I come in.